Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Dane są punkty A oraz B, no i długość odcinka A B jest równa. Żeby obliczyć długość odcinka A B, musimy spojrzeć do tablicy. Tam jest wzór na długość odcinka w dziale o geometrii analitycznej. Ja przypomnę ten wzór. Długość odcinka A B jest tam zapisane w ten sposób, że to jest pierwiastek z X A minus X B do kwadratu dodać Y A minus Y B do kwadratu. Tam mamy taki oto wzór. No to zobaczmy, podstawiamy sobie. Czym jest u nas X A? X A to jest X A, to jest Y A, to jest X B, to i, a to jest Y B. No i podstawiamy e, według następującego schematu. X A, czyli minus dwa, odjąć X B, czyli odjąć cztery do kwadratu, dodać Y A, czyli trzy, odjąć Y B, czyli sześć do kwadratu. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Będziemy mieli pierwiastek z minus dwa minus cztery to jest minus sześć do kwadratu. Liczba ujemna do kwadratu daje liczbę dodatnią, czyli trzydzieści sześć. trzy odjąć sześć to jest minus trzy do kwadratu, to jest dziewięć. Czyli mamy trzydzieści sześć dodać dziewięć to jest czterdzieści pięć, oczywiście pod pierwiastkiem. Czyli długość tego odcinka to jest pierwiastek z czterdziestu pięciu, czyli odpowiedź C.